Mijał właśnie kolejny listopadowy weekend, a z nim nadeszła chwila, którą każdy uczestnik tego wyjątkowego wydarzenia będzie nosił w sercu. To był czas, w którym wspólnie oddawaliśmy hołd bohaterom, ocalając ich pamięć od zapomnienia. W tym dniu, podczas uroczystych spotkań i wydarzeń, zatopieni byliśmy w historii, przywracając życie sylwetkom wybitnych postaci. Niedziela, 12 listopada, rozpoczęła się od uroczystej mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętego Klemensa w Essen. Ten moment miał wyjątkowe znaczenie, ponieważ w atmosferze skupienia i modlitwy uczciliśmy pamięć bohaterów. Po mszy odbył się Marsz Polonii, który wyruszył ulicami Essen, symbolizując jedność i wspólnotę Polaków, niezłomnych w swojej dążności do zachowania wartości historycznych i patriotyzmu.
Tak, bardzo mnie to podnosi na duchu, szczególnie, że właśnie na tej obcej ziemi no nie jest, no jesteśmy wśród obcych ludzi jako Polacy, że razem możemy świętować właśnie te Dni Niepodległości w taki zbliżony sposób do tego, w jaki świętowaliśmy go w Polsce. Jest dla mnie dużym podtrzymaniem, taką dużą no, radością taką.
Jest to szczególny, ważny dzień, myślę przede wszystkim dla siebie, żeby sobie jednak przypominać, że to, że możemy się zwać Polakami, Polonią, no zawdzięczamy to tym ludziom, którzy walczyli o niepodległość i to jest szczególnie taki dzień właśnie, w którym no, warto o tym pamiętać i sobie przypominać. A druga taka rzecz to przyjechałem tutaj z dziećmi, z rodziną, to właśnie, żeby w jak najmłodszych latach jednak obcowały z polską flagą, żeby miały takie poczucie dumy, no i narodowości po prostu.
Jest to dla mnie jako Polaka, a także jako dyplomaty, dyrektora Instytutu Polskiego w Düsseldorfie wielki zaszczyt, że mogę uczestniczyć w tych uroczystościach, dlatego że pamiętamy zarówno o tych, którzy tę niepodległość 105 lat temu przywrócili. Mam na myśli tak ojców tej niepodległości, jak Józef Piłsudski, jak Roman Dmowski, jak Wojciech Korfanty, jak Paderewski, jak Daszyński. To są wspaniali ludzie.
Ja myślę, że my tego naprawdę mocno potrzebujemy, żeby zanurzyć się od czasu do czasu, przynajmniej od czasu do czasu, czyli przynajmniej raz na rok, podczas naszego wielkiego święta, potrzebujemy pomóc, potrzebujemy poczuć się częścią tego narodu, potrzebujemy przypomnieć sobie, czym jest polskość, na czym jest zbudowana, jaką mają wartość te wszystkie nasze symbole narodowe. Potrzebujemy poczuć się razem. Potrzebujemy poczuć się częścią narodu.
Bardzo dobre emocje mam dzisiaj, bo ja się już cieszyłem 3 tygodnie temu, bo wiedziałem, że dzisiaj będziemy tutaj obchodzili Święto Niepodległości. Chodzę tutaj w Essen do polskiej szkoły i chodzę jeszcze w Oberhausen do polskiej szkoły, gdzie my się również uczymy języka i historii. Jestem bardzo szczęśliwy, bo 123 lata Polska nie była na mapie i dlatego to jest jeszcze ważniej, żeby my tutaj wyszli na ulicę z polską flagą.
Ten weekend, napełniony treścią, historią i wspomnieniami, przypomniał nam o sile ludzkiego ducha i niezłomnej postawie tych, którzy oddali życie dla sprawy większej od siebie samego, wolności. Był to czas, który na zawsze pozostanie w sercach tych, którzy uczestniczyli, będąc hołdem dla bohaterów, których śladem podążamy i których spuścizna nadal nas inspiruje.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.